Ojejku. Nie wiem, czy widać. Osiowość jest. O Jezu. O Jezu. Za nisko. Sprawdzą przy łączeniu tego wkręta z tym prętem gwintowanym i od... Siemano, cześć, witam. W dzisiejszym odcinku będzie taka krótka prezentacja modernizacji instalacji podciśnieniowej w dojarce przewodowej, znaczy konwiowej, nie przewodowej, przepraszam bardzo. Mianowicie dołożyłem ostatnio, 2 dni temu dosłownie, te dwa zawory, tą rurkę na górze, która wychodzi poza obrys budynku. Miało to na celu podpięcie w nadchodzącym czasie dojarki napędzanej wałkiem WOM, tak na wypadek jakichś przerw w dostawach prądu. To z tej nie mogę skorzystać, ja mam drugą, już uszykowaną, przygotowaną przeze mnie już w tamtym roku. Czeka po prostu na taki wielki test i prezentację, ale żeby po prostu móc podłączyć pod istniejącą instalację, stanowiska, rurki, tam się między krowami podłącza te dojarki konwiowe. To po prostu, żeby uniknąć wjeżdżania, bo można byłoby to robić po prostu bezpośrednio, wjechać do obory i doić po prostu krowy bezpośrednio od tej dojarki podłączać, ale to wiadomo, zamknięte pomieszczenie, budynek, obora jest stropowa, ciągnik w środku, przy każdej krowie tam trzeba poświęcić jakieś, nie wiem, tam od 3 do 5 minut na wydojenie danej każdej sztuki, to tak naprawdę schodzi się, nie wiem, godzinę, godzinę 20 minut czasami, co nie, i tak przestawianie tego ciągnika to są spaliny i w ogóle, więc postanowiłem podłączyć, żeby ciągnik był z dojarką na WOM podłączony po prostu na zewnątrz budynku, tutaj będzie wpięty, zaraz tutaj pokażę z drugiej strony, jak to wygląda. No i w taki sposób po prostu ciągnik będzie zaciągał powietrze z instalacji z pominięciem zastosowania tych dwóch zaworów sprawi o w takiej konfiguracji, czyli tu jest zamknięty, tutaj jest zamknięty ten obiekt, co jest pompa i nie filtr, tylko regulator ciśnienia. Tutaj otwarty zawór i teraz po prostu dojarka będzie zaciągała tą rurą z instalacji z pominięciem tej oryginalnej pompy, co nie?
No i też tutaj już jest wszystko, mniej więcej wszystko tutaj pokazałem, przedstawię, jak to wyglądało na nagraniu, jak to wyglądało przed tą modernizacją. No i też będzie połączone z takim małym testem do tego <laughs> wkrętarko mieszalnika z Yato, z głowicą od wierteł stołowych, zaadaptowanej właśnie pod taką zwykłą wiertarkę. Wiertło było 38 mm, trochę tu musiałem ten otwór powiększyć, bo rurka nie chciała wchodzić, co nie, ale no, to po prostu będzie takie połączone z testem tej wiertarki, wkrętarki, a bardziej tej głowicy do, czy tam uchwytu wierteł. No, miłego oglądania. Więc tak, zanim zacznę w ogóle cokolwiek myśleć nad podłączeniem dojarki tej napędzanej wałkiem WOM, muszę tutaj przerobić instalację delikatnie, już istniejącą, mianowicie regulator ciśnienia musi pójść w dół, przed nim będę musiał wstawić taki oto zawór hydrauliczny jednocalowy, bo wszystkie te rury odpowiedzialne za podciśnienie, po prostu za dojarkę, dojarka jest tutaj konwiowa, są na jeden cal, więc tak, tutaj zawór jednocalowy w tym miejscu, to regulator ciśnienia zostanie obniżony, także po prostu pominąć to pompę z silnikiem, jakby prądu po prostu nie było, tutaj się będzie po prostu zamykało i pompa z regulatorem będzie odcięta, tutaj będzie dodatkowy trójnik jeszcze dany, puszczona rurka i obok po prostu tej rury wydechowej, bo to jest wydech po prostu, to wydmuchuje ciśnienie z całej instalacji na zewnątrz. Będzie tam jeszcze jedna rurka podłączona, która będzie zasysała powietrze z instalacji przez dojarkę napędzaną wałkiem WOM. I tak, gdy jest prąd, to po prostu to będzie otwarte, a ta dodatkowa rurka będzie po prostu zamknięta, co nie? Żeby nie zasysało powietrza z zewnątrz. Gdy nie ma prądu, to tutaj będziemy zamykać, tu będziemy otwierać i z pominięciem tej pompy, tego regulatora ciśnienia, bo w dojarce napędzane wałkiem WOM jest regulator ciśnienia, jest pompa, jest zbiorniczek na olej, więc to po prostu wszystko będzie pominięte w tym miejscu. Żeby po prostu, więc tak, tutaj będę musiał zastosować dodatkowy trójnik i tak od ściany do tej rurki jest około 13 cm.
Do środka tej rurki. Więc tak, w tym miejscu pójdzie trójnik, rurka od tego miejsca do tego miejsca, do tego rogu jest jakieś, nie wiem, tak metr, metr 10 centymetrów i tu nie potrzebuję żadnych takich uchwytów, żeby trzymało tą rurę, ale w tym miejscu od ściany do tego narożnika jest około 2,5 do 2,80 metrów, do 2 metrów 80 centymetrów. I tutaj po prostu te rurki, ta rurka po prostu tutaj od wody też mnie trochę tak zmusza, żebym po prostu się z tą rurką odsunął jak najbardziej od tej ściany. Tutaj jest jakieś 10 cm odstępu od ściany do tej rurki, więc tak mniej więcej w tych miejscach, może troszeczkę nawet dalej, przesunę tą rurę, żeby ta rurka była jakoś tam usztywniona. Zastosuję po prostu uchwyty do rur. Uchwyty do rur, tylko tak standardowo uchwyty do rur nie dają zbyt dużej możliwości odstępu rurki od ściany, co nie? Więc tutaj mamy ten kołnierzyk, czy tam koszulkę, czy jak tam to się nazywa. Tutaj jest ten śruba, którą wkręcamy w ten kołnierz i po pełnym wkręceniu nam zostaje tak naprawdę ile? No jakieś 4 cm od końca gwintu do środka rury, co nie? Mi to nic nie daje, potrzebuję to się bardziej odsunąć, więc tak, żeby po prostu to miało ręce i nogi, żeby miało możliwość w ogóle odsunięcia się od tej ściany i żeby to było stabilne przede wszystkim. Więc tak, cały ten kołek zostanie wbity w ścianę. Wkręt zostanie też do końca gwintu wkręcony w ten kołek, w ten kołeczek rozporowy. I żeby można było odsunąć się z uchwytem i z tą rurką od ściany możliwie jak tam najdalej, co nie? Czy no po prostu na odpowiednie, na zadowalającą mi odległość zastosuję po prostu taką oto nakrętkę przedłużaną M10. On tam ma 3 cm, po prostu 30 mm, tak pi razy oko długości. No, przedłużana nakrętka. Wkręcamy ją na ten kołek. I za pomocą po prostu tutaj pręta gwintowanego M10 zostanie po prostu wkręcona w tą nakrętkę, ten pręt. I po odmierzeniu tam ile mi potrzeba, jaki odstęp od ściany, nie wiem czy tutaj 10 cm, czy 12, czy 15. Od tego momentu zostanie, no jak już wszystko tam obliczę, to po prostu tutaj utnę I na końcu, znaczy na końcu i w miejscu ucięcia po prostu wkręcę to w tą nakrętkę, co jest przy tym uchwycie. No i tyle. Bo myślałem na początku, żeby tego wkręta z jakąś śrubą dziesiątką razem zespawać, co nie, i w ogóle, a no tak mi się przypomniało, że mam takie śrubki, mam takie nakrętki przedłużane, M10, kilka sztuk, no to one się doskonale tutaj sprawdzą przy łączeniu tego wkręta z tym prętem gwintowanym i odsunięciu. Dzięki temu zestawowi będą mógł się odsunąć trochę bardziej niż ten producent tych uchwytów po prostu przewidział. Nie tam 3-4 cm, tylko przykładowo 10. I tak, żeby wywiercić otwór w ścianie, tutaj mamy pustak, jakieś tam kilka centymetrów luftu, czyli przerwy między pustakiem a cegłą, co nie? Więc to jest stosunkowo dość gruba ściana. Pustak, luft i cegła, co nie? Więc tak, żeby się przewiercić na wylot i móc się zmieścić, zastosuję takie wiertło <clears throat> na wiertarkę na SDS Max. Jest to wiertło 38 mm. Rurki jednocalowe mają średnicę zewnętrzną około 33-34 mm, więc powinny się tutaj spokojnie zmieścić w taki otwór. I tak, będę po prostu testował w tym momencie, ale już zostało przetestowane, uchwyt do wiertarko-mieszalnika. To nie jest wiertarko-wkrętarka, tylko jest wiertarko-mieszalnik. To ma stosunkowo niskie obroty, jest regulacja obrotów. Na najniższym zakresie bardzo powoli kręcić, co nie? I tak, i w tej wkrętarce jest standardowo był montowany uchwyt do wierteł o średnicy do 16 mm, co nie? Wiertło SDS Max ma średnicę 18 mm, ma też takie wpusty, co nie? Charakterystyczne <laughs> pod te po prostu mocowanie SDS Max. I postanowiłem, że po prostu zakupię taki uchwyt, to jest uchwyt do wierteł do wiertarek stołowych. Ono tam chyba daje możliwość montażu wierteł z uchwytem do 18 albo 20 mm. W każdym bądź razie spokojnie te wiertło SDS Max nawet z zapasem się tutaj po prostu mieści. Musiałem tam po prostu na swoim poprzednim filmiku poświęconym właśnie temu uchwytowi, tej adaptacji po prostu tego SDS Max na zwykłą wiertarkę. Tam ktoś napisał, że ta wiertareczka po prostu się spali, rozwali albo połamie mi ręce. Już testowałem po prostu ten uchwyt przy wierceniu w domu otworu w podłodze pod instalację kanalizacyjną, pod rurę 500, przepraszam bardzo, pod rurę 50, czyli 50 mm, 5 cm. Otwornica 65 mm, I przewierciłem się przez 5 cm chudziaka, przez panel, bo to w panelu był otwór, przez panel, potem przez 5 cm betonu chudego, chudziaka tak zwanego. Potem styropian był i było około 10 cm wylewki betonu takiego dość mocnego, na którym po prostu cała ta konstrukcja, cały strop się trzyma, co nie? I powiem tak, na powolutku, powolutku to była otwornica do robienia otworów pod gniazdka elektryczne. No ale jakoś powolutku poszło, trochę to potrwało, ale tak wiertarka się za bardzo nie zagrzała, tak prawdę powiedziawszy, ja sobie łap nie połamałem. No, więc wrzucę tutaj po prostu nagranie z tego, jak to wyglądało. Uff. Ktoś tam nie wierzył, to... Ojejku. Nie wiem, czy widać. Styropian, chudziak, styropian, folia i 15 cm wylewki betonowej w podłodze. No, tylko trzeba ostrożniej na małych obrotach, ale idź. Jak widzicie, udało się i mi się wydaje, że takim wiertłem SDS Maxem spokojnie będę mógł sobie wywiercić w pustaku i w tej cegle otwór, tylko na początku będę musiał puścić dziurę taką prowadzącą tym wiertłem M10, które ma 60 cm długości. Ten SDS Max no to około 25-6 może się zagłębić. Więc tak, tym puszczę otwór prowadzący, a potem z jednej strony przez pustaka tutaj z wewnątrz się przewiercę tym SDS Maxem i potem z cegłę po drugiej stronie poprawię tak samo. No, więc to będzie taki, można powiedzieć, test tej wiertarki oraz tej głowicy, czy to po prostu wytrzyma. Wiem, że wytrzyma, ale trzeba to udowodnić. No, biorę się do roboty. A, tutaj wyjście oryginalnej rury od dojarki. Jakieś 5-6 cm, nie, 8 cm wyżej. Wiercę na fudze, z tego co widzę. W tym miejscu 8 cm wyżej ma wyjść druga rurka.
Tak wyglądają na razie postępy w pracach. Jeden zawór, drugi zawór, regulator ciśnienia przed zaworem. No i tutaj do pompy. A teraz muszę wywiercić otwór pod następną rurę. O, przeszło. O. Hu. Super. Udało się. Przejdę się jeszcze z drugiej strony, zobaczę, jak to wygląda. Myślałem, że będzie gorzej, ale w miarę poszło. I teraz w którym miejscu ten otwór się pokazał? O Jezu. O Jezu. Za nisko. Za nisko. Za nisko. To i ta rurka pewnie nie idzie za prosto. Co tu zrobić? Co tu zrobić? Z tej strony nic nie zrobię. Zmienię tylko wiertło i spróbuję tak. Znaczy, żebym tutaj wiercił ze skosa. Wiecie, te rurki, ta rurka też pewnie pod poziom nie jest. To ja tak brałem pod takie. Tutaj obliczyłem, że jest 5 cm czy 6 od środka rurki do tej. I tutaj też. A to może jakoś tak. No nic. Nic, co tu zrobić. No będę wiercił teraz tym SDS Maxem. Mówię, te wiertło za głęboko nie wejdzie, tylko przejdzie przez pustak i przez cegłę. Dobra, zobaczymy, jak to nam. Osiowość jest.
Dobra, próbujemy. Tylko teraz spróbujemy troszeczkę do góry podnieść. Nie będziemy wiercić tego, tylko tak bardziej do góry. Czy będzie możliwość tego? Może tę rączkę wykręcę. Spróbujemy bez tej rączki. Mam trochę tej zawady, jest ciasno. Blisko przyjścia. Dobra. Chodź tu, kurwa. Dobra, teraz w cegle. Ojej. Teraz w cegle z rączką. Dobra. Dobra, jakoś przeszło, zobaczymy.
Trzeba trochę lekko powiększyć otwór, żeby rurka sobie weszła tak bez oporów. Trochę to potrwało, ale otwór wywiercony. O. Będzie widać? Nie, nie będzie widać. Dobra, rurkę wepchniemy tędy i powinno przejść.